Hej, cześć, siemano wszystkim ludzie, z tej strony Rodak, a to jest kolejny odcinek z XCOM Enemy Unknown. Jak pamiętacie, w poprzednim odcinku odkryliśmy, że są jeszcze większe mutanty, czy tam obcy, whatever. I przepraszam za tę chrypkę, ale dopiero co wstałem z łóżka, ale przynajmniej mój głos jest taki pociągający, nieprawdaż? Ale dobra, nieważne. W poprzednim odcinku pojmaliśmy Mutona, czyli takiego jebanego tanka, który rozpierdala wszystko na jego drodze. I chwila, tutaj są laboratoria i trzeba nowy projekt badawczy zrobić. Ło! Sekcję zwłok, przesłuchanie. Tutaj tyle jest tych przesłuchań, że ja nie wiem, za co się w ogóle brać. Może za broń laserową. No nie powiem, to by było dobre. Lepsza broń, zawsze dobrze. Archiwa badawcze, kredyty badawcze, broń laserowa i podstawowa technologia PA, o cokolwiek to znaczy. No dobra, za 2 dni będzie generator, a to znaczy, że będziemy mogli zbudować więcej głupich rzeczy.
Generator zasilania został uruchomiony.
No i fajnie. Produkuj przedmioty, nie, buduj instalacje. Tutaj laboratorium powstaje, tu nie, więcej tam nie potrzebujemy chyba. Dobra. Broń laserowa za 2 dni, mam nadzieję, że nic nie zaatakuje. O, nasi ludzie wracają do służby. Dobra. Badając sposoby, jakimi obcy zarządzają zużyciem energii i odprowadzaniem ciepła swojej broni, udało nam się rozwinąć nasze projekty broni laserowej, a efekty przerosły nasze wszelkie oczekiwania. Stworzyliśmy działający przenośny prototyp, choć wcześniej uważano takie osiągnięcie za niemożliwe. Musieliśmy zmniejszyć rozmiary soczewek, ale nie odbiło się to znacząco na ogólnej mocy i celności broni podczas pierwszych prób. I fajnie, możemy zrobić pistolet teraz laserowy i karabin laserowy. Tutaj teraz mogę zrobić lasery precyzyjne i dzięki temu będę mógł zrobić te karabiny snajperskie i LKM-y laserowe. A tutaj są LKM-y. Ja to bym przesłuchanie Mutona wziął. Jeniec jest bardzo agresywny, widać, że służy do walki na pierwszej linii ognia. Po zaaplikowaniu odpowiedniej dawki leków i pewnej zachęcie będziemy mogli wydusić z niego ważne informacje o broni i taktyce obcych. Proszę. Muszę wiedzieć, z kim ja walczę.
Prawie rozwalił tę szybę. No dobra. Zatem za 3 dni będzie przesłuchanie, za 5 dni będzie kolejne laboratorium. Ale mamy uprowadzenie ludności.
Dowódco, odbieramy liczne prośby o pomoc. Bieżące porwania zostały naniesione na hologlobus.
Dobra, w Brazylii poziom trudności misji bardzo wysoki, nie podoba mi się to. No i teraz musimy wybrać albo Nigeria, albo Brazylia. Tutaj dodatkowych ten. Tutaj Rosja to poziom trudności wysoki, ale panika jest mniejsza. To tutaj na pewno sobie chyba odpuścimy. I teraz Nigeria czy Brazylia? Niech będzie, że Brazylia. Dobra. Wszyscy są, wszyscy są. Tu są. Zatem spróbujmy. Let's do this. Nie zrobiłem co prawda karabinów laserowych. No ale.
Lądownik dotarł na miejsce.
W ogóle ciekawe, czy...
Władze Brazylii poprosiły o naszą pomoc, dlatego udamy się właśnie tam.
Ciekawe, czy jakbym zbudował dwa te...
Odebraliśmy komunikat o aktywności obcych na terenie dużej metropolii.
Chociaż nie, chyba nie można.
Lećmy tam i zlikwidujmy wszystkich nieprzyjaciół.
No, to lecimy. Cmentarz. Zajebiście. Gdzie wy chcecie wylądować? Na nagrobkach?
Tu Wielkie Niebo. Sztab, zgłoście się. Zespół uderzeniowy dotarł do SD. Proszę o pozwolenie na desant.
Rozumiem, wielkie niebo. Uderzeniowy jeden może atakować.
No to nie ma co. Sprintuj tutaj. Rak buffer. Tutaj. Skorpion, ty zesprintuj sobie tu. Etnicznik. Nie dobiegniesz tu. No to do tego. Dobra. Mamy 3 fakasów. Ale oni nic nie zrobią w tej turze. Kurde. Chyba nie będę mógł podbiec tutaj i użyć tej. A. Ale mogę za to strzelić. Więc proszę zastrzel to, zanim etnicznika nam zabije. Dawaj, Vargas! Dobrze. Jedu.
Podbiegaj tu. Ława, chowanie się za ławkami. Do czego to doszło? A Czeng... Czeng nie ma gdzie się ukryć, to niech się ukryje tu. Za nagrobkami. Które są bardzo na pewno wytrzymałe. No, chudzielce już latają po dachach. Kurde, mógł tam zostać, byśmy go łatwo zdjęli. Ile on ma tych punktów ruchu? Panie, ile oni mają tych punktów ruchu? 5? O. I na tyły. Ale przynajmniej nie może strzelić teraz. O, mutony. Zaczyna się robić ciekawie. Ale bywało gorzej, tak? Nie. Trzeba to jakoś wykombinować łatwo. Szybko i przyjemnie. Na pewno tutaj Jedu zastrzeli, a przynajmniej spróbuje tego Fagasa. Super.
Cholera!
Rak buffer. Jakbyś miał granat, by było fajnie. Zastrzel tego. Milton. Ty w tego masz małe szanse na trafienie ze snajpery. Ale z pistoletu? Ale to do 2 punktów. A Vargas? Vargas, spróbuj. Dobra, to nie ma. To żeby Milton mógł przeżyć, to musi użyć granata. I to nie ma co do tego żadnej wątpliwości. Aha. No to mamy problem. Na pewno tutaj się wycofasz, etnicznik, bo ta ławka jest dla ciebie zbyt gorąca. I użyjesz pistoletu na tym gościu i go zabijesz. Dobrze. Teraz Vargas może coś zrobić. Może na przykład przeładować LKM-a. Skorpion. Najlepiej to by było, jakbyś przeszła tu, bo tam jest zbyt, zbyt gorąco. No i co? Czekamy.
Ajajaj. Ale te... Ich bronie nie są takie potężne. Są wkurwiające. Oni są najbardziej niebezpieczni, jak umrą. Bo wtedy wydzielają te toksyny i w ogóle. Co, będziesz strzelać? Tak.
Grzeją do mnie!
Ale na szczęście pudło. A ty, panie Muton? Co się tak uwzięliście na tego Miltena? Ujojoj, to już było poważne. Dobra. 21, 41, 51. Czy opłaca się tracić na tego gnoja? Nie wiem, ale wiem, że... Nie no, z pistoletu nie. Strzał w głowę. Tutaj jest 34. Dobra. Spróbujmy. Ach. To nie tak miało być. Etnicznik. Proszę, karabin snajperski. To znaczy, że zawsze trafi, czy co? Nie wiem, co znaczy ten iksik. Ale spróbuj trafić w tego. Jezu.
Poprawiam celownik.
No to ty lepiej popraw to, zanim cię zabiją. Dobra, Vargas, nie ma co się przypierdzielać. Jebnij w tego rakietą.
Zaraz będzie pozamiatane.
I zawsze to coś. Jedu. Zastrzel go. Dobij.
Krzyżyk na drogę.
Musimy mieć potężniejszą broń, jeżeli chcemy z nim walczyć. Tutaj.
Chyba się zgubiłeś.
No i fajnie. I teraz Rackbuffer może strzelić w tego. Albo w tego. Nie no, ten jest bardziej niebezpieczny. Chociaż na początku to może najlepiej będzie, jak rzuci dymny tutaj.
Dymny!
Zawsze to jakaś tam osłona czy coś. Aha, i już nie może nic więcej zrobić. Ja to chujowo. Myślałem, że jeszcze może strzelić. Bez sensu. Aha. Co wyście się tak na tego Miltena uwzięli? Wredne chamy. Karakany. Aha! Dymny. A teraz ty? Ty się wycofasz. I będziesz tak stał? O, to zajebiście. To dzięki temu to cię może Skorpion zdjąć. I mam nadzieję, że to zrobi. Dawaj, Skorpion! Dobrze. Jakiś dostał jeszcze zastraszenie. Chwila, ja to chcę zobaczyć.
Co się dzieje?
Aha.
Coś jest nie tak!
Spokojnie. Chwila, chwila. Informacja o jednostce. Dobra, nieważne. Rak buffer. On jest niebezpieczny. Mhm. Ty to umiesz strzelać. No, chybiłeś, no, nie da się ukryć. 72. Nie, tutaj 84. Proszę, zastrzel go. Dobrze. Najniebezpieczniejsi padli. Teraz możemy się zająć resztą.
Cel zlikwidowany.
Jest. Co wy macie z tą celnością?
Nie wyszło mi.
No ludzie. Na litość boską. Żeby z LKM-a pocisk latał celniej niż z normalnego karabinu? To się coś nie dzieje. Nie wiem, czy ty musisz się ruszyć, to Warta. O. Evans, znaczy Jedu. No, przynajmniej go trafiłaś. Łoś, łoś.
Próbują się wycofać!
O. Więcej chudzielców. Strzał reakcji. Pewnie i tak niecelny, ale... A, chociaż... A, jednak. Jednego mniej. Dobra. Czemu ty panikujesz? No ty jesteś zatruty, to ty zaraz się musisz wyleczyć. I to zaraz to jest taki tryb immediately.
Więc sprintujesz tu. Milton. Etnicznik. Dawaj w tego, bo jest bliżej. Znaczy, bliżej naszych ludzi. No cóż, przez krzaki.
Poprawiam celownik.
Kto cię uczył strzelać z AWP? Ja się pytam. Dobra, wszyscy przysprintujmy tak bliżej. Po sprincie i tak nie możesz. Nie wiem, gdzie ty możesz się ukryć, Jedu. Tak szczerze. W sumie możesz... Kurde, ale tam jest chmura. Ale dobra, jednak nie. Wylecz tak Miltena, bo zaraz tam tu zejdzie. Neutralizacja trucizny, zawsze fajna rzecz. Nie wiem, o ile oni mają punktów ruchu, ale chyba z 5. O, fajnie. Rozwalił pomnik. Dumny ty jesteś z siebie. I teraz strzeli.
Potrzebuję wsparcia.
Albo przygwoździ. Kec, ty dalej jesteś w panice, czy już nie? Dobra, to tu. I możesz strzelić. 51, 51. Ten jest bardziej niebezpieczny.
Zielony. Nie mam naboi.
Dobra. Arak Buffer zajmie się tym panem. I został nam jeszcze gdzieś jeden. Ale gdzie? Pojęcia nie mam. Na pewno gdzieś w tamtych rejonach. Zatem Milton sobie podejdzie tu. I będzie warta. Etnicznik też będzie warta. Vargas, przeładuj.
Mogę siać!
A Jedu tutaj, bo on jest gdzieś tam, w tamtych rejonach. Przeładuj.
Możemy grzać.
Mamy chwilę spokoju, to wykorzystajmy ją. Dobra, tutaj na pewno przeładuj.
O tak.
Rak Buffer też przeładuj. Wszyscy przeładujmy.
Mogę sypać dalej.
Broń gotowa.
Dobra. Dawaj, Vargas. Podejdź tu. A nuż coś zobaczysz. Nic nie zobaczysz. Dobra, Evans, dawaj sprintuj tutaj, jakby co to cię Vargas tam ubezpiecza.
Tam.
Cicho tam. Słyszeliście coś?
No, mamy naszego rannego.
Uwaga na skrzydła!
Trafi. Ale to nie jest niebezpieczne. Dla życia przynajmniej. Skorpion, dawaj tu. Run, run, run. Run. Rak buffer, biegnij tam. Wszyscy się na niego rzućmy. Milton, ty i tak nie możesz strzelać po biegu. Dawaj tu. No i Juan. Znaczy etnicznik. Tutaj. Vargas. Vargas niech przysprintuje tu. Jak mu się uda, to będzie fajnie. Ale ty to na pewno musisz jakąś osłonę dostać z tej strony. 56. A zabite. Misja wykonana. Tak?
Dowódco, operacja zakończyła się powodzeniem.
Fajnie. Operacja Cichy Płomień. Nie była ona jakoś... O, panika, wielka strata. No cóż, no Nigeria, na Nigerię już nic nie poradzimy, no. Musimy się pogodzić z tym, że jakiś członek rady może wyjść. Dobra, Skorpion awansuje na majora. Wola przetrwania, co to jest? Jeśli znajdziesz się za osłoną, a przeciwnik cię nie oskrzydlił, wszystkie zwykłe obrażenia zostają zmniejszone o 2. O, fajnie. A pułkownik tutaj zablokowane. Okej. I Jedu ma awans na porucznika. Pozwala oddać strzał, który wypłoszy przeciwników zza osłony, ma duże szanse na trafienie, ale zadaje mniejsze obrażenia. Okej. Oddanie serii dwóch strzałów dla pojedynczego celu. Wypłoszenie chyba będzie dobre. Dobra. Dostaliśmy kilka kawałków broni. Panika zmniejszyła się o 2, a w Europie i Afryce się zwiększyła niestety.
Będziemy w kontakcie, dowódco.
Jak to wygląda? Słabo. Musimy wystrzelić satelity, bo satelity nie dość, że pieniążki dają, to chyba zmniejszają też panikę. Jeżeli tak, to fajnie by było. To musimy jak najszybciej to zbudować.
Warsztat, no co? Możemy tutaj kopać. Zostało 5 dni. Przekaźnik satelitarny ile się buduje? Nie wiem. Ale zbudujmy go przy tym warsztacie. Niech będzie. 14 dni. To trochę zajmie. Przesłuchanie mutona. Dzień. Nowe badania. Na pierwszy rzut oka pojmany muton wydaje się być najmniej inteligentnym z napotkanych przez nas gatunków obcych. Jest olbrzymi i prymitywny, ale zaskoczyło nas, jak dużą wiedzę przechowywała pamięć tego obiektu. Podczas przeszukiwania doszliśmy do wniosku, że obcy musieli umożliwić mutonowi pełne zrozumienie swojego uzbrojenia i taktyki, jako że ta bestia to ich najlepsza jednostka frontowa. Choć muton okazał się bardzo odporny na nasze techniki i silne leki, udało nam się wyciągnąć od niego wiele informacji o uzbrojeniu obcych, szczególnie w dziedzinie zaawansowanej broni plazmowej. Zespół badawczy spróbuje wykorzystać te dane do stworzenia projektów nowego rodzaju broni. Fajnie. I teraz możemy pistolet plazmowy, kombinezon szkieletowy. Jezus. Tyle rzeczy. Może lekki karabin plazmowy. Albo lasery precyzyjne. Dobra, dział techniczny produkuj. Broń. Mogę zrobić karabin laserowy. Karabiny to ja chcę 3. Jak na razie. Nice. Zapowiada się bardzo ciekawie. I tak z 2 pistolety. A czemu 2? Bo tych pistoletów nie dam dla każdego. Zobacz żołnierzy. Tutaj mamy Skorpiona. Ale tutaj to muszę mieć LKM-a. Takiego, wiecie. O, granat obcych. 1. Taki sam wrażenia. 5 punktów obrażeń. No to spoko, no. A, jest po prostu silniejszy. No dobra. Na pewno go dostanie Rak Buffer, bo on ma karabin szturmowy. I tutaj masz karabin laserowy. Patrzcie, aż się zmieniło to na ramienniki i te takie brązowate rzeczy. Jest teraz bardziej nowoczesny. Okej. Na pewno dostanie tutaj pistolet laserowy etnicznik. Oni często z nich korzystają i tutaj Milton.
Tutaj macie swoje pistolety laserowe. Oni często korzystają z tych pistoletów laserowych, a dopóki nie mamy karabinów snajperskich, tych laserowych, to niech mają po prostu, tak? Jedu. Tutaj też niezdolności. Wyposażenie. Karabin laserowy. Zaczynają być bardziej tacy niebezpieczni. Tutaj. Minabur? Nie, jej to nawet mało co... Vargas na pewno, bo Vargas jest wartościowym członkiem tej drużyny. On dobrze wykonuje swoje zadania, ale niestety nie mamy LKM-ów jeszcze. No i co? No. I dodatkowy... To nie możemy dla nikogo dać już dodatkowego karabinu. No cóż, trudno. Ale możemy za to... Tutaj jest szkoła oficerska. Większą premię do walki, premię do woli, gdy awansują. Nowi żołnierze automatycznie awansują do rangi szeregowego. Dawaj mi tu żelazną wolę. O, i to się bardzo przyda. Okej, i teraz nie mamy pieniążków. Mówiliście mi, że mogę sprzedać te stopy metali obcych. No mogę. Tylko nie wiem, czy kiedykolwiek będzie mi to potrzebne, a zapewne będzie. To sprzedam tak do 150. A zawsze to jakieś tam pieniążki. Dobra, włączę trójklik, bo mnie wkurwia. Dobra. 230 dolców. No, całkiem dobre pieniądze. Tutaj nie mogę sprzedać tych przedmiotów. Komputer pokładowy UFO. W sumie mógłbym, ale nie. Sprzedaj. Pieniądze. No i cóż, no. Coś tam dzwoni, jakieś dzwonki. Dobra, laboratorium niech się zbuduje i fajnie.
Laboratorium uruchomione.
Mamy dzięki temu szybsze... Gdzie są instalacje. Mamy teraz laboratoria dwa, które są ze sobą połączone i one dają takie same bonusy. Znaczy takie same, dają większe bonusy po prostu. Tutaj się buduje generator zasilania, taki trochę słaby on jest, ale co ja poradzę. Dobra. A ja wam bardzo dziękuję za dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał. Fakt, że Nigerię zaczynamy już tracić i to tak ostro. Ale lasery przynajmniej są. Lasery przynajmniej są. Zaczynamy je wprowadzać. Mamy mocniejszą broń, laserową broń, która teraz będzie lepsza po prostu. Lepsza i wydajniejsza. Tutaj w ogóle mamy naszych chyba ludzi. Sprawdźmy. Nie, tutaj jest chyba szpital. I tutaj z tego co widzę, to jak mi się wydaje, że tutaj, nie wiem, sanitariusz i Milton. Tak mi się wydaje.
Tutaj są nasze kwatery obcych. Znaczy kwatery ludzi. A tutaj Mina z Vargasem. Tutaj się szkolą. Fajnie, fajnie. Tutaj nasze kobitki i Rakbuffer chyba? No, kwatery po prostu. Także ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, komentarz, jeżeli chcecie dołączyć do drużyny XCOM, jeżeli jeszcze jakiś osobnik awansuje. A coś czuję, że jeszcze Vargas awansuje, więc na pewno się pojawi jedno miejsce do drużyny XCOM, żeby ratować świat. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się i cześć!